Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Już dzisiaj z Warszawy, z radości i tak jak ostatnio mówiłem o błogosławieństwie, tak chciałbym dzisiaj powiedzieć o przekleństwie, ale zanim powiem o błogosławieństwie i przekleństwie, czy przekleństwie w dopełnieniu do błogosławieństwa wczorajszego, to chciałbym chwilę powiedzieć w ogóle o błogosławieństwie i przekleństwie, bo myślę, że te słowa są bardzo różnie używane w, w Biblii. Mamy na przykład przekleństwo i błogosławieństwo w kontekście przymierza z Bogiem, gdzie po prostu błogosławieństwo oznacza dobre skutki, czyli skutki posłuszeństwa, a przekleństwo oznacza skutki nieposłuszeństwa. Więc niekoniecznie się to wiąże ze słowami, ale zawsze się to wiąże z pewnym odniesieniem dobra i zła do Boga. Najogólniej rzecz biorąc, można by powiedzieć, że błogosławieństwo to jest dobro od Boga, a przekleństwo to jest zło od Boga. Zło w sensie pewna przykra konsekwencja, która nas spotyka ze względu na nieposłuszeństwo, ze względu na właśnie łamanie jakichś zasad bożych, czy, czy przekraczanie jego, jego praw, czy robienie czegoś głupiego, czego on nie nakazuje. My byśmy czasami może nazwali to naturalną konsekwencją pewnych rzeczy. Niemniej ciągle odnosi się do Boga jako dawcy praw, zasad, porządku, wszystkiego tego, co, co, co tworzy ład, co tworzy dobro, co tworzy błogosławieństwo właśnie. Niemniej w tej serii mówię o błogosławieństwie i przekleństwie w kontekście świata duchowego, czyli w kontekście tych, powiedzmy, wymiarów, o których zazwyczaj nie mówimy, które zazwyczaj nam się gdzieś wymykają, które gdzieś zazwyczaj może nie chcemy dostrzegać, a jednak istnieją. No i właśnie, ostatnio mówiłem, że błogosławieństwo to nie jest tylko życzenie, to jest coś więcej. No i dzisiaj chciałem powiedzieć o przekleństwie. Jest taki fragment w przypowieściach Salomona, dwudziesty szósty rozdział, werset drugi, który właśnie mówi o przekleństwie. To przekleństwie w tym sensie słownym. Czytamy tak. Jak ptak, który ucieka, jak jaskółka, która ulatuje, tak jest z bezpodstawnym przekleństwem. Ono się nie ziszcza, czy ono się nie spełnia. A jeszcze jedna Biblia podaje, ono wraca do tego, które mówi. Innymi słowy, nie ma wpływu, nie ma ciężaru, nie ma odniesienia do osoby. No jeśli ktoś na przykład wypuszcza strzałę, no to ta strzała może trafić tego, do którego jest skierowana. Jeśli ktoś rzuca kamieniem, no to też jak rzuci kamieniem, to jest duża szansa, że trafi tego kogoś, w kogo rzuca. Tak? Już nie mówiąc o jakichś dzisiejszych broniach typu pistolet, armata czy coś w tym stylu. Natomiast jak ktoś po prostu wypuszcza ptaka, no to jest marna szansa, że ten ptak w kogokolwiek trafi. On sobie po prostu poleci, nic nikomu nie robiąc. Tak samo jaskółka, no ona ulatuje, no nie wiem, wylatuje sobie, no i, i co? I sobie leci. Innymi słowy, nie ma żadnych konsekwencji dla osoby, która W cudzysłowie, do której, czy przeciwko której jest skierowana. I, no i to jest bardzo pocieszająca myśl, znaczy myśl jest pocieszająca taka, że jeśli przekleństwo jest bezpodstawne, to ono się nie spełnia. No ale zwróćmy uwagę, że ten fragment jakby wskazuje, że istnieją przekleństwa mające jakieś podstawy i jeśli te przekleństwa mają jakieś podstawy, no to wtedy mają pewien ciężar, to wtedy mogą być jak kamień, to wtedy mogą być jak strzała. Innymi słowy, mogą trafić. Mogą trafić i mogą zrobić, zrealizować jakąś, no właśnie, jakiś swój ładunek. Jakiś swój ładunek, ten ładunek, tutaj możemy dyskutować, na ile on, jakby ten ciężar, na ile to trafienie jest, jakby co wpływa na to i powiem szczerze, do końca nie wiem. Natomiast tak intuicyjnie mogę powiedzieć bardzo prosto, znaczy jeśli ktoś mi coś zawinił, jeśli ktoś coś przeskrobał wobec mnie, no to w pewnym sensie ten dług wobec mnie, tej osoby jest dosyć poważny. I można powiedzieć, im większy jest ten dług, no tym większy potencjał, tak to rozumiem, właśnie mojego złorzeczenia, czy mojego przeklinania. Abstrahując od tego, że jako chrześcijanie nie mamy przeklinać, no ale jednak istnieje pewno, istnieje takie zjawisko jak przekleństwo, o którym ten fragment mówi. Różnie to było z tym przeklinaniem. Jest też taki obraz przeklinającego sługi Dawida z chyba drugiej Samuela. No, na ile to było bezpodstawne, na ile podstawne przekleństwo, to nie wiem. W każdym razie yy, powiedziałbym tak. Yy, no generalnie nie wolno było złorzeczyć królowi, nie wolno było złorzeczyć prorokowi, nie wolno było złorzeczyć arcykapłanowi. Wiemy, że w pewnym momencie też apostoł Paweł yy, został o to oskarżony, powiedział, że nie wiedział, chyba faktycznie nie wiedział. W każdym razie, jakbyśmy na to nie patrzyli, yy, nie chodzi tylko o to, myślę sobie, w tym przekleństwie, w bezpodstawnym przekleństwie tylko o to chodzi, ale w innych przekleństwach nie tylko o to chodzi, że źle życzymy innym ludziom. Myślę, że w jakimś sensie to przynajmniej w niektórych przypadkach może mieć pewien poważniejszy ładunek. Jak to działa? Powiem szczerze, nie wiem. I znowu, chyba nie chcę wiedzieć w pewnym sensie, chociaż może powinienem, po prostu dla zasady, żeby rozumieć pewnie, pewien mechanizm, to, co, to, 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 to jak coś działa. Natomiast ewidentnie wydaje mi się, że są takie sytuacje, że te przekleństwa się spełniają. No, nawet popatrzmy na to w tej perspektywie, gdy Bóg nas ostrzega.
Przed łamaniem Jego przykazań, przed łamaniem Jego przymierza, przed łamaniem Jego zasad. Ewidentnie te przekleństwa się spełniają, bo są po, właśnie to, co my robimy. My je trochę tak naturalizujemy znowu, tak? Bo myślimy sobie, a to, to, to wiadomo, to takie, potrafię sobie to wyjaśnić, potrafię sobie to wytłumaczyć, że jeśli ten mechanizm będę łamał, no to naturalne jest, że coś mi się złego stanie. Jak mi Pan Bóg mówi, żebym nie pchał palców w kontakt, no to oczywiste jest, że jak będę pchał, no to dostanę. Gorzej jest z takimi, że tak powiem, przekleństwami związanymi z naszymi relacjami, gdzie to tak nie działa. No bo jak to ma działać? No to tak nie ma tej, tego, tego naturalizmu relacji pomiędzy przyczyną a skutkiem. Natomiast moim zdaniem, kiedy patrzę na Biblię, no nie widzę tego w taki sposób, że po prostu to, to nie działa w ogóle. No myślę, że są takie sytuacje, nawet nie wprost ten werset właśnie o tym mówi, kiedy takie sytuacje mogą, mogą mieć na nas wpływ. Najogólniej rzecz biorąc, mechanika jest dla mnie trudna do uchwycenia, natomiast nie lekceważyłbym tego i nie uważałbym tego za nieistniejące i nie wywierające na nas wpływu. Jest to, myślę, że jakaś tam ostrzeżenie właśnie dla nas, żebyśmy raczej nie mieli długu u ludzi. Zresztą to samo mówi Nowy Testament, nic nikomu winni nie bądźcie, prócz miłości wzajemnej. Ciężko w oparciu o dług miłości, czyli pewne, pewien obowiązek miłości kogoś przekląć, co jest ewidentnie bezpiecznym stanem. Kiedy jesteśmy komuś coś dłużni, no właśnie, to wydaje się, że to jest stan znacznie bardziej ryzykowny, najogólniej sprawę ujmując. Tyle w sprawie przekleństwa. Może coś jeszcze mi przyjdzie do głowy, może coś, coś jeszcze zobaczę. Nie lekceważyłbym, najogólniej rzecz biorąc, jego wagi. Uważałbym i tak jak właśnie Nowy Testament nas zachęca, nic i nikomu winni nie bądźmy, prócz miłości wzajemnej, to jest najbezpieczniejszy, najlepszy stan. Albo przepraszajmy, albo prosimy, prośmy o wybaczenie. Panie, dziękuję Ci za to, że, że nasze relacje również są takim miejscem, które Ty uporządkujesz i daj nam, Panie, w nich zachowywać zdrowie i, i posłuszeństwo Tobie. Z Bogiem i do zobaczenia.